Szaleje pożar. Małżeństwo wybiega z płonącego budynku. Żona mówi do męża.
Wiesz, Jasiu, po raz pierwszy od 10 lat wychodzimy gdzieś razem.
Odczytywanie testamentu.
Mojej żonie Halinie zapisuję ibuprofen i paracetamol. Całą resztę majątku zapisuję mojej sąsiadce, której nigdy nie bolała głowa.
Żona mówi do męża. Kochanie, sprawmy sobie wyśmienity weekend.
Cudowny pomysł, moja droga. Do zobaczenia w poniedziałek.
Na babskiej imprezie rozmawiają trzy mężatki. Pierwsza mówi. Wiecie, jak kocham się z moim Zenkiem, to on zawsze ma zimne jajka. Faktycznie, jak ja się kocham z moim Frankiem, to on także ma zimne jajka, odpowiada druga mężatka. Na to trzecia. Wiecie, ja nie wiem. Nigdy nie sprawdzałam, jakie ma jajka mój Jacuś w trakcie stosunku. Po dwóch dniach ponownie się spotkały w tym samym gronie. Trzecia mężatka, ta od Jacka, przychodzi cała poobijana, z potarganymi włosami i ubraniem. Pozostałe dwie pytają się, co ci się stało? Kochałam się z Jackiem, sprawdzam te jego jajka i tak mu mówię. Jacek, ty masz w trakcie kochania tak samo zimne jajka jak Zenek i Franek. Koło kobiety stoi w autobusie pijany mężczyzna. Ona, patrząc na niego z pogardą, mówi. Aleś się pan uchlał.
A pani jest strasznie brzydka.
Po chwili dodaje z triumfem.
Ja jutro wytrzeźwieję, a pani dalej będzie brzydka.
W przedszkolu Jasiu siedzi na nocniczku i płacze. Dlaczego płaczesz? Pyta pani wychowawczyni.
Pani Zosia powiedziała, że jak ktoś nie zrobi kupki, to nie pójdzie na spacer.
I co, nie możesz zrobić?
Ja zrobiłem, ale Wojtek mi ukradł.
Mama pyta Jasia.
Jasiu, jaka jest wasza pani od polskiego?
Mamusiu, super. Już 2 razy złamała nogę w tą zimę.
Nauczycielka pyta się Jasia.
Jasiu, jak się nazywa warzywo, przez które się płacze?
Kalarepa, proszę pani.
Jak to kalarepa? Chyba miałeś na myśli cebulę.
To chyba pani nigdy kalarepą po jajach nie dostała.
Adwokat mówi do klienta.
Mam dla pana dwie wiadomości. Jedna dobra, druga zła. Powie pan najpierw złą. Na narzędziu zbrodni znaleziono pańskie DNA. A ta dobra? Cukier i cholesterol w normie.